Niektóre kraje są tak małe, że można je przejść pieszo w kilka minut. Oto top cztery najmniejsze państwa świata, które mimo rozmiarów mają ogromną historię. Na czwartym miejscu Monako. Ten luksusowy mikrokraj nad Morzem Śródziemnym ma powierzchnię zaledwie dwa przecinek zero dwa kilometrów kwadratowych. Znany jest z kasyna Monte Carlo, wyścigów Formuły jeden i życia bogaczy. Mieszkańcy? Około trzydzieści osiem tysięcy osób, a bezrobocie praktycznie zero. Miejsce trzecie. Nauru to maleńka wyspa na Pacyfiku o powierzchni dwudziestu jeden kilometrów kwadratowych, kiedyś najbogatszy kraj świata dzięki złożom fosforu. Dziś jednak większość zasobów się wyczerpała, a kraj boryka się z problemami gospodarczymi. Liczba mieszkańców? Około dwanaście tysięcy. Drugie miejsce. Tuvalu. Ten rajski kraj na Pacyfiku ma powierzchnię dwadzieścia sześć kilometrów kwadratowych i około jedenastu tysięcy mieszkańców. Leży tak nisko nad poziomem morza, że grozi mu całkowite zatopienie przez zmianę klimatu. Tuvalu jest też jednym z najmniej odwiedzanych państw na świecie. A na pierwszym miejscu Watykan. Najmniejsze państwo świata, tylko zero przecinek czterdzieści cztery kilometrów kwadratowych. To duchowa stolica katolicyzmu, siedziba papieża i miejsce, gdzie znajduje się Bazylika Świętego Piotra. Watykan ma własne znaczki, bank, a nawet własną straż, Gwardię Szwajcarską. Wyobraź sobie, że mieszkasz w kraju, który można obejść w godzinę. Który z tych miniaturowych krajów chciałbyś odwiedzić? Zostaw like, komentarz i suba, jeśli lubisz ciekawostki o świecie.